Weekend, moi kochani, i czytanie na weekend 24 do 26 maja 2024, czyli piątek, sobota, niedziela. Nastroje, jakie będą nam towarzyszyć. I tu niezależnie, dla jednych to będzie w poniedziałek, dla jednych to będzie w piątek, dla jednych w sobotę, dla jednych w niedzielę. Są to trzy nastroje. Podniecenie, wstręt i zaufanie. I może być tak, że to jest dla części z Was. Komuś w czymś zaufacie i zgodzicie się na jakąś niemoralną propozycję, bo będziecie czuć podniecenie, a potem wstręt do siebie czy do kogoś o to, co zrobiliśmy, bo to taki będzie impuls. To dla jednych. Dla innych może być tak, że dostaniemy jakąś wiadomość, która będzie nas tutaj ekscytować, tak? I będziemy się chcieli tą wiadomością podzielić. Możemy też robić jakieś porządki i coś w nas wzbudzi wstręt. Na przykład trzeba będzie posprzątać coś takiego takiego B, no takiego, no nie wiem, pies narobi kupkę albo się zwymiotuje na podłogę i trzeba będzie to pozbierać. To w nas może budzić wstręt i to tak nami wstrząśnie. Ale to może być też wstręt do jakiegoś jedzenia, do jakiegoś zapachu, do jakiejś sytuacji, taki niesmak, że coś takiego się zadziało w ogóle. A też mamy kartę zaufania, więc będziemy ufać komuś, kto nam pomoże w czymś, w jakimś osądzie, zadziałaniu. Mamy tu różne historie, także sobie podepnijcie pod siebie. Ja jeszcze powtórzę emocje. Podniecenie, wstręt, zaufanie. Podniecenie może być jakąś książką, filmem, sytuacją, zakupem, tym, że udało nam się zgubić kilogramy, że ktoś na nas zwrócił uwagę. Wstręt, tak jak mówiłam już, do porządków, do jakichś czegoś, co zrobiliśmy, do jakiejś sytuacji, wstręt do kogoś, tak? Wstręt do miejsca, w którym możemy przebywać, a zaufanie, czyli wykażemy zaufanie, damy komuś swoje zaufanie. Takie emocje mogą nami targać w weekend. Natomiast jak się przedstawia sam weekend? Miło i przyjemnie. I ktoś z Was faktycznie może otrzymać niemoralną propozycję, której tutaj radzę się zabezpieczać, nałożyć co nieco w miłości tej cielesnej, ponieważ no, za 9 miesięcy może się coś okazać, bo to są takie dni, kiedy sprzyjają poczęciu, aby nie było choroby, tak? I tutaj jest taki właściwie fajny dzień, dzień spotkań z przyjaciółmi, ze znajomymi, Dzień poczucia się pięknym, kochanym, dzień wytargowania czegoś. No i tu mamy tego uwodziciela, więc uwaga, bo może Was na manowce czarne przeznaczenie, czyli może Was skusić na coś. Sprawy związane z jakimiś związkami mogą być ważne dla Was. Ktoś może otrzymać oświadczyny, a dla kogoś to będzie ważny dzień, bo będzie brał właśnie ślub. A to się ładnie zaakcentuje, ponieważ mamy tu tą kartę ślubu. Także życzę cudownego weekendu, a dla tych, którzy mają urodzinki w ten dni typu właśnie, o powiedzmy w piątek, jesteś powiązany ze wszystkim. Ci, co mają w sobotę, czyli w piątek, czyli ci, co mają urodziny 24 maja, jesteś powiązany ze wszystkim. Ci, co mają 25, ucz się sztuki milczenia, a ci, co mają 26, ciesz się życiem. Życzę Wam cudownego weekendu i zapraszam na inne czytania na kanale YouTube Wiedmiła Renata Gebo.